Z was, żeby dojść do tego miejsca, musiała o wiele więcej poświęcić w swoim życiu niż nasi partnerzy, bo działamy minimum na dwóch etatach. Jeśli prowadzicie własną firmę, tak jak ja prowadziłam swoją własną firmę, to zawsze jeszcze było wszystko, no może ten mój mąż troszkę zajęty był, ale wszystkie inne sprawy, robienie zakupów, gotowanie, pranie, sprzątanie, robienie lekcji z Oleńką, to jednak zawsze było po mojej stronie. Ale ja chciałam mieć takiego polityka, którego nie będę się wstydziła. Chciałam, żeby Olek był takim politykiem, który nie patrzy się na zegarek, nie od 8 do 16, tylko jeśli jest taka potrzeba, wtedy, kiedy były obrady Okrągłego Stołu, kiedy był szefem Komisji Konstytucyjnej, wtedy, kiedy pracował jako prezydent, nie wyobrażałam sobie, żeby powiedział: Oluś, wiesz co, tak byśmy sobie po południu usiedli, wypili winko, może byśmy do przyjaciół wpadli. Martwi mnie to bardzo, że politycy mają taki bardzo zły odbiór i dlatego tak niewiele osób chce iść do polityki i w tym tak mało kobiet idzie do polityki. Prawda, Elu? <laughs>